Panie i panowie, podczas gdy Tarkov imploduje od środka, Gray Zone Warfare świętuje. Dosłownie kilka godzin temu wyszła, kupiłem tą standardową edycję i zobaczymy. Ja jestem podekscytowany, ponieważ Tarkov jest do bani i <laughs> jestem ciekawy, jak Gray Zone Warfare tutaj się sprawdzi. Nie będę tłumaczył, o co chodzi z Tarkowem, jeśli ktoś nie wie, znajdź sobie w necie. I możliwe, że dzisiaj będziecie słyszeć troszeczkę szum w tle, jak będę gadał, bo mam klimę włączoną, bo jest tak gorąco, że masakra. O, choose your faction. Jak wybierzesz frakcję, nie możesz jej zmienić. Można ją dopiero zmienić co reset, czyli co kilka miesięcy. Tutaj też są wipe'y, jak w Tarkowie i są trzy frakcje. Aha! Żeby grać ze znajomymi, musicie być wszyscy w tej samej frakcji. To jest dość ciekawe, czyli jeśli ty wybrałeś sobie, powiedzmy, Lamang Recovery Initiative i twój kolega wybrał Crimson Shield International, to nie możecie grać razem. Trzeba wybrać tą samą. Nie wiem, ja nie mam znajomych, więc ja wybiorę, nie wiem. Crimson Shield International, to ma najciekawszą nazwę. Nie wiem, biorę to. O właśnie, i na początku możesz od razu wybrać sobie tryb PvE, czyli gracze nie mogą cię skrzywdzić, po prostu chodzisz sobie, robisz misję i się bawisz, co jest spoko. W Tarkowie musisz zapłacić 1400 zł za to. Ja sobie włączę ten tryb, ten główny PvEVP z graczami, gdzie mogą cię bić, ale możliwe, że ja sobie, żeby pochillować, będę grał sobie ten. <laughs> Mam nadzieję, że można mieć dwa tak jakby save'y, czy dwie postacie na tym i na tym trybie, to by było spoko. Zobaczymy później. Dobra. Matching. O, szybko znalazło serwer. Jestem ciekawy, ile ludzi teraz gra. Mogę na Steamie sprawdzić? 15 tysięcy. O, to jest dość dużo. Ta gra wyszła kilka godzin temu, dość dużo ludzi jest w grze. <laughs> Okej, jestem w grze. I mam ledwo 60 FPS-ów. Ja słyszałem, że w tej grze optymalizacja jest troszeczkę do bani jak na razie, ale ja gram teraz sobie na najniższych. Na moim komputerze. Mniej więcej specyfikację mojego komputera macie na ekranie. Mamy mapę, to jest nasza mapa i zobaczcie, każda frakcja tutaj ma swoją bazę. Na przykład my mamy tutaj, Crimson Shield ma tutaj, tutaj ma Lamang Recovery Initiative, tutaj ma Mithras Security Systems i to są te trzy frakcje nasze. I na środku jest jakieś Ground Zero, ja tam nie wiem, zakładam, że tam jakaś radioaktywna coś jest, bo tutaj jesteśmy chyba w jakimś Wietnam, Laos, Filipiny inspirowanym miejscu fikcyjnym. I niby tutaj była jakaś bomba, czy jakiś wypadek był związany z bombą i coś się teraz dzieje. Nie ogarniam za bardzo. Camps, landing zones, CT, co to jest CT? Combat. Właśnie, ta gra jest mega, mega, mega realistyczna. Tutaj faktycznie musisz dbać o <laughs> swojego zioma tutaj. I jak dostaniesz na przykład w rękę, to musisz odpowiedniego medykamenta użyć albo umierasz. Okej, ale ja zakładam, że na początek tutaj mam takie podstawowe rzeczy, z którymi mogę iść od razu. Wydaje mi się, że okej.
Coś mi mówi, że ja w tej grze dostanę po dupie. Ale tak, z tego co ja pamiętam na mapę. O kurde, ale jak patrzę w stronę mapy tutaj, to mi FPS-y do 40 spadają. Dobra, optymalizacja naprawdę jest troszeczkę straszna. Jeśli nie masz dobrego kompa, to w sumie nawet jeśli masz dobrego kompa, to spodziewaj się spadków, ale oni na pewno nad tym popracują, bo to jest wczesny dostęp. Ja nie spodziewam się cudów, ja po prostu chcę zobaczyć, jak to tutaj ten. I na mapie są zaznaczeni wszyscy z naszej frakcji obecnie. Jakieś helikoptery, LZ Charlie. Dobra, ja zrobię pierwszego questa. Weźmy, nie wiem, first recon. Okej, mam koordynaty. 1, 4, 4, 1, 6, 1. 1, 4. O kurde, dobra, czekaj. 1, 4, 4, 1, 6. O, to tu? 1, 4, 4, 1, 6, 1. Dobra, 1, 4, 4, 1, 6, 1. 1, 4, 1, 1, 6, 2. 1, 4, 1, 1, 6, 2. Okej, muszę po prostu po tym o kurde, strzelają. Muszę po prostu po tym mieście pochodzić. Okej, fajnie to wygląda. <laughs> A ja gram na najniższych, bo chcę jak najwięcej FPS-ów wydoić. I pewnie każdy na YouTubie i ogólnie na streamach będzie grał w tą grę na najwyższych. Ja chcę być inny i pokazać wam, jak wygląda ta gra na najniższych. I szczerze, wygląda, jakbym grał na najwyższych. I generalnie w tą grę też jest zalecane grać z kimś. Granie solo jest bardzo trudne, z tego co deweloperzy tam mówili. Co? Dobra, FPS-y mi do 13 spadły! Nie! Dobra, ale może po prostu mapa się wczytuje. Może mapa się wczytuje. Ja dam tej grze szansę, dobra? Dobra, orzeł wylądował. Jestem taktyczny. Bum, szakalaka. Dzięki, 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 możesz lecieć, ziom. O! Nara. Okej, fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. Graficznie ładnie, ale kosztem FPS-ów, nawet na najniższych. Dobra, 1, 4, 1, 1, 6, 5. Może to będzie bliżej, 1, 4, 1, 5. Dobra, to jest najbliżej. Muszę ten kwadrat wyczyścić, czy co mam zrobić? Demolished building. Muszę iść do jakiegoś rozwalonego budynku i go przeczesać, czy coś. No to idziemy. I na mapie też są boty. Tak jakby, wiecie, NPC-ty, policja, FPS-y strasznie spadają, jak się wczytuje nowy teren i ja nie mogę. O kurde ty. Widzę pierwszego wroga, ledwo co go widzę, ale widzę. Okej, tu są wrogowie faktycznie, no chyba że zabiłem niewinnych cywili. Okej, dobra, to są wrogowie na pewno. Pierwszego wroga tutaj mamy zabitego naszego. Zobaczmy, co on miał. AKM, ochrona na uszy, chest bag. Open. Co ty tu miałeś? Co to jest? RT. Wezmę sobie to. Chest bag. Magazyn. Wiecie co, ja sobie wezmę jednak ten jego AKM w razie czego, jakby mi się amunicja skończyła do mojej broni. Bo ja chyba nie wziąłem jej dużo. Się niezła strzelanina robi. A to jest zamknięte. Ej.
Ej. Ej. Jak nic mogę wyważyć te drzwi, one są z drewna. Ała, co jest? Skip coma? Co jest? Umarłem? Jestem nieprzytomny. Moja postać jest nieprzytomna. Kto mnie zabił? <laughs> Po prostu na hita padłem. Może to przez to, że ja na środku ulicy po prostu kopałem w drzwi, których ewidentnie nie da się otworzyć. Bo kroki słyszę, ktoś obok mnie jest. Help me! Nie no, nie gadaj, że zginąłem tak o po prostu na pierwszy ten. O, ja nie mogę. Dobra, ja to skipnę. Killed by enemy forces. Od bota zginąłem? On mi co, w wątrobę strzelił? Co tam jest? Nie wiem. No i koniec, <laughs> no i tyle było, nie? Dobra, mogę od nowa, nie? Wezmę... A, weźmy, nie wiem, wszystko wezmę. Czy ja mogę iść i moje ciało podnieść? Dobra, ja mniej więcej pamiętam, gdzie zginąłem. Gdzieś w tym obszarze, mi się wydaje. Dobra, idę po moje ciało. Jestem tutaj, tutaj zabiłem tych dwóch ziutków. O, tam, to jest gracz, dobra, to są gracze. Pójdę z nimi. To są moi, prawda? To są moi. Idę po moje ciało, które leży tutaj. Wow, dobra. Oddajcie mi moje M4. Hełm, co jeszcze ja chcę stąd? Kamizelkę mogę sobie wymienić na tą lepszą. Drop. Jestem w szoku, że nikt mnie nie zlutował. Ale dobra, wziąłem z mojego ciała wszystko wartościowe, ja stąd spadam. Znaczy nie spadam, idę na ten pierwszy punkt. Muszę ten zdemolowany dom sprawdzić. Okej, no zostało mi mało domków do sprawdzenia na tym kwadracie. Nie wiem, który się zalicza jako zdemolowany. Może tutaj jest jakiś zdemolowany, ale to nie jest w moim kwadracie, to już jest poza. Objective completed? Aha, na krawędzi, jakie chamy postawili na krawędzi! Co za chamy, dobra. Ja myślę, że tutaj mniej więcej wszystko poginęło, bo słyszałem tutaj strzały i widziałem, jak ludzie z mojej frakcji tutaj biegają i po prostu nawalają cały czas. Ja zgaduję, że tu wszystko poginęło, więc mogę sobie przejść na spokojnie. A tu zaraz wyskoczy na mnie jakiś bandyta z maczetą i mnie pobije. O! Dobra, musiałem po prostu tutaj podejść. To prawie pierwszego questa zrobiłem, zostało mi jeszcze jedno miejsce. 144161. A tu inni gracze, siemano. Pochodzę z nimi trochę, może będzie bezpieczniej. Albo mnie odstrzelą, nie wiem, ale to są friendly, to są z mojej frakcji, więc <laughs> nie powinni. Mam jakąś quest jeszcze tutaj w tym mieście. 140161, to chyba też jest gdzieś tutaj. 140161, no to jest tam. Ja chyba zrobię po prostu teraz wszystkie te questy w tym mieście, bo chyba te pierwsze trzy początkowe, co dostajesz, są po prostu w tym miasteczku, więc ja po prostu je zrobię. Ale nie podoba mi się, że cały czas gdzieś strzały słyszę. Jestem ciekawy, jak wygląda endgame, jak wygląda midgame i tak dalej, wiecie, jak progres w tej grze faktycznie działa. Bo to, że gra ładnie wygląda, to pikuś, nie? To jest dosłownie najmniej ważne teraz. Najważniejsze w grach jest gameplay. Jeśli uważasz, że jeśli gra jest ładna, ale jest do bani, to jest dobrze i to może być, to jesteś w błędzie, to dosłownie nie, tak nie powinno być. Hello?
Hello? Hello? Też cię zmacam. O, kolejny typ. <laughs> Jak się mówi przez voice? Czemu on wszystkich maca, ten człowiek? Jak się przez voice chat mówi? Czemu w ustawieniach nie ma jak się mówi przez voice chat? <laughs> Nie wiem. I pierwsze questy są po prostu typu idź tam, spójrz na to, co jest nawet okej, no bo to jest pierwszy quest w grze, nie powinny być jakieś mega skomplikowane. Water Tower, dobra gościu, jakie ja questy zrobiłem? Nie odstrzelcie mnie, nie odstrzelcie mnie, to ja, to ja, to ja. Gość ma shotguna jakiegoś w ogóle. Dobra, ale co ja muszę tutaj znaleźć? Medical Supplies at Water Tower. Dobra, tu jest Water Tower. Muszę wejść na samą górę, czy jak? Chyba jednak nie mogę wejść na górę, bo drabina jest za niska. No dobra. No to pewnie gdzieś tutaj jest ten Medical Supplies. O siema, znalazłeś? O, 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 o. O jest, mam. Kurde, muszę coś wyrzucić. Nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, ja nie wiem, ile to miejsce zajmuje. Wyrzucę ten mój hełm. Po co mi? Okay, 4 sloty. I teraz muszę to pewnie oddać. Czyli jak zginę, to to stracę. 140163. Ja zaryzykuję i zrobię wszystko. 140163. O. Okej. Muszę zamarkować jakieś coś. Jakieś pudło. Czy inny badziew. Bambu. A zjem sobie bambu. Oj, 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 oj. Dobra, to nie do mnie. Co to jest, jakiś makaroni? Nie wiem nawet, co to jest. O, tu są jakieś pudełka. Hide the tracker. O! Nie mam trackera, nie wziąłem go, kurde! Mam go tu, ale mam go w stash. Kurde, nie wziąłem markera. Dobra, nie zrobię tego, wrócę się później. No to teraz muszę wrócić i oddać te questy, które mam, bo już wszystko zrobiłem, co mogę tak naprawdę, bo ich markerów zapomniałem. Dobra, no to idę na LZ Charlie 2. Jeszcze nie będę wyzywał transportu, po prostu tam pójdę. Ty, dobra, ta gra jest nawet fajna, ty. Na razisko ludziska, mam nadzieję, że po drodze nie zginę. A byłaby beka, gdybym zrobił te moje wszystkie zadania i zginął po drodze uciekając. Mam nadzieję, że nie. Ja po prostu biegnę. Podoba mi się. Na pewno jest niedokończone, jak <laughs> oczywiście wczesny dostęp i tak dalej, ale kurczę, naprawdę może z tego być potężna gierka. A ja tutaj szybko miniaturkę zrobię. Może tu być. Może być. <laughs> On biegnie, ty. Biegnie, ziutek, on nie ma nic. On biegnie nago. <laughs> Nago, biegnie, biegnij, biegnij! <laughs> Co jest? Dobra, już wezmę sobie helikopter. Fajowe, niedokończona, ale ja tutaj widzę naprawdę potencjał. Niektórych ludzi nie obchodzi potencjał i tak dalej, nie obchodzi potencjał gier, nie patrzą na... Nie kupują gry, która kiedyś będzie dobra, tylko chcą grę, która teraz jest dobra. Ja to rozumiem, ale ja jestem osobą, która lubi testować gry niedokończone i naprawdę w tej grze widzę duży potencjał. I ten helikopterek jest dość daleko. Możesz bliżej, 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 bo ja nie zdążę. Wsiadaj.
A to nie mój. To nie mój. <laughs> Gość ma nick Psychopath. Super. Wracamy. O, lecisz ze mną? Leci ze mną. Jego kałach nie ma osłony na ten. <laughs> Nie, no, sprężynę widać. Skąd ty tego kałacha wyjąłeś? Nie wiem, ale udane. Udane. Pierwsza misja tak naprawdę moja w tej grze udana. Raz zginąłem, nie wiem skąd, ale umarłem. Ale odzyskałem mniej więcej wszystkie moje wartościowe rzeczy, broń i tak dalej. I teraz wracamy do... Ale to jest fajne, teraz wracamy do bazy. Dobra, to jest nawet spoczko. To jest nawet spoczko. Żartujesz sobie. Helikopter mnie zabił? Ale jajo. Nie lutuj mnie. <laughs> Helikopter mnie zabił. Ale jajo, dobra, warto wiedzieć, że tak się może stać. Dobra, i teraz mogę pewnie oddać te questy. Teraz mamy nowego. Little Bird Down. U ciebie mogę oddać tego questa. Hand over ten item. Ty nie gadaj. Ten item z questa, co ja podniosłem, te medykalne, zniknął, jak zginąłem. Jakie jajo. Dobra. Czemu ten helikopter może cię zabić? <laughs> Co jest? No i będę musiał od nowa. Dobra, no ale to nie ma problemu, to już mogę tam pójść i wrócić, wyjść i wejść i w ten, wejść w. Okej, panie i panowie, ale moje pierwsze wrażenia są takie, nie? Optymalizacja, klatki na sekundę, troszeczkę do bani. Muszą nad tym poważnie popracować, bo nawet na moim kompie klatki na sekundę są niskie, na niskich ustawieniach graficznych. Ja mogę się domyślać, jak inni mają. Na gorszych kompach. Może być naprawdę nieprzyjemnie. Fajnie się strzela, fajnie się chodzi, fajnie postać się porusza, fajny klimat, fajne uczucie robienia questów, po prostu jest to satysfakcjonujące. A jeszcze ten helikopter nie powinien cię zabijać. To jest troszeczkę głupie, że on może cię po prostu zabić. Ja straciłem item do questa w ten sposób. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej gameplaya z tej gry, to napiszcie w komentarzach. A, i jeszcze dla ciekawych, Safely End Deployment. Ok, czyli jak jesteś w bazie, możesz bezpiecznie wyjść i nie stracisz nic. Dobra, spoko. Ja chcę zobaczyć, czy masz tą samą postać na tym trybie PvE, czy inną, bo to jest też ważne. Jeśli masz inną postać, to to jest nawet spoko. Jeśli masz tą samą, to troszeczkę dziwnie, że możesz podfarmić się na PvE i na PvP potem możesz iść na spokojnie z tym gearem, co zdobyłeś na botach. Uwaga! Masz to samo. Okej, ciekawe. To jest troszeczkę dziwne. Nie wiem, czy to mi się <laughs> podoba, bo to oznacza, że ktoś mógłby teoretycznie sobie po prostu łazić na tym trybie na botach, zbierać wysokowartościowy loot i potem iść na PvP i mieć troszeczkę tego przewagę, nie? Mieć lepsze rzeczy. Ale generalnie spoko. Naprawdę fundamenty są naprawdę mocne. Mocnie stoją, ale ten klejnot trzeba jeszcze troszeczkę wypolerować, bo tutaj Naprawdę. Klatki na sekundę. To jest pierwsza rzecz, na której powinni się skupić deweloperzy, naprawiając optymalizację. Bo to jest pierwsza rzecz, którą czujesz, jak wchodzisz do gry i niektórych to może kompletnie zniechęcić. Ale gra mi się podoba i ja chyba nagrywam od razu drugi filmik, bo to mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też się podoba, bo mi to się bardzo podoba. Ja i gram dalej. Więc ja się z wami żegnam. Okej, fajnie. Ja jestem podekscytowany. Nara. Widzimy się jutro na kolejnym filmiku z Gray Zone Warfare.